Fatalne dane, katastroficzne dane z amerykańskiego rynku pracy są pochodną dwóch rzeczy. Pierwsza to oczywiście, że jest to efekt lockdownu, zatrzymania amerykańskiej gospodarki niemalże od razu na wielu płaszczyznach w tej części usługowej i przemysłowej. Ale drugi aspekt, ważniejszy, z którego wynikają tak fatalne dane, to to, że amerykański rynek pracy jest bardzo elastyczny. Można tam bardzo szybko zwolnić pracownika, można też go bardzo szybko zatrudnić, a więc przedsiębiorcy nie czekali na pomoce rządowe, programy pomocowe, stymulacje jakieś rządowe czy pieniądze, które mają im pomóc utrzymać rynek pracy, tylko po prostu jednym wielkim cięciem postanowili pozbyć się wszystkich osób, które nie są absolutnie krytyczne dla prowadzenia danego biznesu. Te dwa aspekty połączone sprawiły, że amerykański rynek pracy doświadczył danych najgorszych w historii i to chyba można śmiało powiedzieć najgorszych w historii ostatnich 100-150 lat. Amerykański konsument sam w sobie stanowi mniej więcej 15-17% światowego PKB, co oznacza, że gdy w jednym momencie znika tak duża konsumpcja, to znaczna część tych wydatków, które byłyby poczynione przez amerykańskiego konsumenta, niestety nie będzie miała miejsca. To z kolei przekłada się na cały łańcuch zależności, a więc poszczególne firmy zarabiają mniej, poszczególne rynki są mniej atrakcyjne, poszczególne usługi nie są zamawiane, a więc finalnie w skali globalnego łańcucha dostaw ta gigantyczna rzesza nowych bezrobotnych uderza w większość firm, większość sektorów i w większość gospodarek. W ramach tego światowego łańcucha dostaw produktów i usług oczywiście jest także Polska i polskie przedsiębiorstwa, które znów będą miały mniej zysków, mniej przychodów, potencjalnie marże, które by odnotowywały na różnych rynkach albo na swoich produktach, też będą mniejsze. Gospodarka amerykańska będzie otrzymywać największy pakiet stymulacyjny, jaki kiedykolwiek istniał na świecie. To będą ponad 2 biliony dolarów, które są przygotowywane przez administrację Donalda Trumpa. I oczywiście tak szeroki pakiet stymulacyjny pomagający mocno w pierwszej chwili pomoże amerykańskim przedsiębiorstwom, pomoże amerykańskiej gospodarce przejść przez tą pierwszą fazę kryzysu. Tyle tylko, że rządowa administracja, ani także rządowe pieniądze, zamówienia czy dotacje albo subwencje nie zastąpią globalnego rynku. Czyli finalnie jest to ta pomoc, która ma tylko zażegnać pierwsze, najbardziej nieoczekiwane skutki kryzysu w pierwszej fali, ale nie może sprawić, że zneutralizuje wszelkie możliwe negatywne konsekwencje.